Cześć, tu Janek Jarząbek z L T T. Aktualnie dysponujemy najnowszą wersją oprogramowania grandMA trzy on P C w wersji jeden dwa zero dwa. W tym odcinku zobaczysz nowe opcje dla narzędzi związanych z nagrywaniem timecode. Opcje dla timecode z puli Timecodes, opcję Timecode View oraz opcję Timecode Slots. W dzisiejszym odcinku zobaczymy właśnie wszystkie narzędzia związane z konfiguracją, można powiedzieć, naszego timecode'u już nagranego albo nawet przygotowanie do nagrania tego timecode'u, naszych slotów oraz widoku Timecode View. Mamy zaznaczony nasz timecode, tutaj mamy nagranych kilka eventów, mamy dwie ścieżki, jeden track group, który nazwałem Light. Teraz, aby dostać się do opcji właśnie mojego timecode'u tutaj z puli, w widoku Timecode View mogę kliknąć Settings na górnym pasku. Mamy tutaj bardzo dużo opcji dotyczących naszego timecode'u, ale właśnie, y, tutaj konkretny obiekt, czyli ten nagrany mój timecode pierwszy, ponieważ tych timecode'ów może być tutaj wiele. Pierwsze możemy ustawić, y, ustawić offset, czyli jeżeli mój timecode ma nie iść równo z zegarem, tylko zawsze być opóźniony jakąś równą wartość, można tutaj wpisać offset. Tutaj mamy długość trwania mojego timecode'u. Tutaj mamy czas, y, na którym aktualnie stoi kursor, czyli widać, że to jest tutaj y, odzwierciedlone. Y, Time markerami zajmiemy się w późniejszych filmach. Timecode slot, czyli oczywiście z którego slotu, z którego źródła ma korzystać mój timecode. Tutaj możemy zaznaczyć timecode wewnętrzny, selected, czyli wtedy dynamicznie będzie się przełączał w zależności od tego, który będzie zaznaczony w puli timecode slots, albo możemy wybrać konkretny timecode slot i przypisać go na stałe do mojego timecode'u. User bits to wartość, której tak naprawdę jako użytkownicy konsolety, jeżeli pracujemy z timecodem tutaj w kwestii oświetlenia, nie powinniśmy tego zmieniać, dopóki nie dostaniemy sygnału z zewnątrz, że powinniśmy to zmienić. Tą wartość zmienia się w określonych sytuacjach. Tutaj są trzydzieści dwa różne ustawienia, maksymalnie mogą być trzydzieści dwa różne ustawienia. Na przykład z, z naszej wiedzy wynika, że w przypadku pirotechniki może się okazać, że będziemy musieli tutaj wpisać inną wartość właśnie dla user bits, ale to tylko w przypadku, kiedy dostaniemy informację od kogoś, od kogoś z zewnątrz właśnie, że powinniśmy tą wartość tutaj, tutaj zmienić. Wtedy ją zmieniamy. Do codziennej, normalnej pracy tutaj nic, tutaj nic nie zmieniamy. Autostart, czyli czy Czy mój timecode ma automatycznie włączać się, kiedy przyjdzie, przyjdzie sygnał z zewnątrz. Możemy zrobić taką tutaj małą prezentację, jak to może działać. Wyznaczę timecode slot pierwszy tutaj dla mojego timecode'u i tutaj sztucznie uruchomimy ten zegar, tak aby ten timecode, timecode właśnie wystartował. W tej chwili mamy ten autostart, autostart wyłączony. I teraz ja tutaj też nic nie zaznaczam. Tutaj mam wyznaczony, mogę wyznaczyć slot pierwszy na stałe. Puszczam ten timecode. Tutaj widzimy, że nic się nie dzieje. Dopiero w momencie, kiedy nacisnę play, wtedy mój timecode dopiero zaczyna podążać za, za zegarem. Przestawmy teraz na autostart, czyli włączymy autostart. Teraz włączam mój timecode. Tutaj nic nie, nic nie naciskam, czyli nie uruchamiam tutaj przyciskiem play. I widzimy, że ten timecode zaczyna, zaczyna się poruszać tutaj, podążać za zegarem automatycznie, kiedy przychodzi sygnał z zewnątrz. To w niektórych sytuacjach może być bardzo przydatne, w niektórych może być niepożądane. Może się okazać w trakcie próby na przykład, że musimy tutaj zatrzymać ten timecode, ponieważ chcemy wprowadzić jakieś poprawki. No i o ile nie jest problemem, że ja go w tej chwili zatrzymam, bo on się zatrzyma, ale jeżeli osoba z zewnątrz w tej chwili zastopuje i puści, to tutaj znowu jak gdyby ten, ten timecode zaczyna być odtwarzany u mnie, tak? Więc szczególnie na etapie programowania jakichś poprawek warto jest tą funkcję autostart sobie wyłączyć i włączać ją po prostu tylko wtedy, kiedy chcemy, żeby, żeby nasz timecode reagował właśnie na sygnał z zewnątrz, na osobę być może, która wyzwala ten, ten timecode. Teraz mamy właśnie autostart wyłączony. Jeżeli ja puszczę, nawet chcę przerwać, bo chcę tutaj dokonać jakiejś edycji albo coś się, nie wiem, popsuło i muszę dokończyć ręcznie, to mogę to zatrzymać i teraz nawet jeżeli osoba z zewnątrz wyłączy ten sygnał i włączy jeszcze raz, to mój timecode na to nie reaguje. Czyli może być to taka forma też, powiedzmy, zabezpieczenia dla nas. Jest to bardzo fajna rzecz, autostart, natomiast nie zawsze mm, oczywiście może być, może być pożądana, w zależności od sytuacji. Analogicznie oczywiście autostop, czyli będzie się zatrzymywał, też stop będzie reagował dynamicznie, jeżeli przychodzi sygnał z zewnątrz dla mojego timecode'u. Tutaj mamy format wyświetlania domyślnie ustawiony na dni, godziny, minuty. Oczywiście jeżeli chcemy zmienić tą formę wyświetlania, tutaj mamy kilka dostępnych opcji. Wyświetlane te opcje dotyczące ramek, Też no, nam najczęściej się zdarza dwadzieścia pięć albo trzydzieści frames per second, czyli ramek na sekundę, tak? Czyli to jest dokładność w edycji tutaj timecode'u. Możemy ustawić sobie domyślnie dwadzieścia pięć F P S-ów. Loop mode, czyli oczywiście, czyli oczywiście pętla, co ma się dziać, jeżeli ten timecode się skończy, czy ma być zapauzowany, czy ma loopować, czy ma być wyłączony. Oraz tutaj możemy też zadecydować, co się stanie po wyłączeniu timecode'u. Czy, czy system ma wyłączyć wszystkie playbacki, które zostały użyte w timecodzie, czy ma zachować ostatnie, można powiedzieć, wysterowanie tych playbacków. Także tutaj mamy dwie dostępne opcje, też bardzo ważna, bardzo ważna rzecz. Także tutaj mamy dostępne ustawienia właśnie timecode'u z puli, czyli tego, który nagrywamy. Każdy może mieć oczywiście tutaj inne ustawienia. I kolejne ustawienia to ustawienia widoku timecode, timecode view, czyli po prostu tego widoku. Już nie timecode'u nagranego, ale tutaj właśnie wyświetlania. Aby wejść w opcję widoku Timecode View, klikamy w lewym górnym rogu przycisk M A. Tutaj w zasadzie możemy znaleźć większość opcji, które dostępne są na tym górnym, na tym górnym pasku. Można powiedzieć, że są to takie odnośniki, natomiast też oczywiście jest kilka rzeczy, o których, o których warto, o których warto wiedzieć. Pierwsza rzecz to oczywiście możemy zaznaczyć timecode, czy ma dynamicznie przełączać te timecody, czy też może chcemy mieć kilka widoków timecode view dla różnych timecodów. Możemy tutaj oczywiście zaznaczyć, który ma być wyświetlany. Domyślny mode, czyli jeżeli chcemy na przykład, żeby zawsze wyświetlał nam się ten timecode w mode setup, możemy tutaj ustawić setup, zapisać to do widoku i zawsze będzie to wyświetlane. I dotyczy się też to wszystkich innych narzędzi. Tool, czyli nasze narzędzia, tutaj wszystkie, wszystkie rzeczy z mojej listy, z mojej listy narzędzi. Następnie cursor mode. Tutaj może pokażę, jak to graficznie wygląda. Zwiększę troszeczkę ten, ten widok i tutaj tak naprawdę chodzi o to, co się ma dziać z kursorem. Tutaj mamy też taki przydatny przycisk. <clears throat> A, oczywiście zmienimy źródło na internal, ok. <clears throat> Tutaj nie, nie, nie rozpoznał zegara, więc nic się nie działo. Zwróćcie uwagę, że ten kursor nam w tej chwili uciekł. Tutaj mamy taki właśnie przycisk follow time cursor, czyli <clears throat> chcemy widzieć ten, ten kursor po prostu cały czas. Nie chcemy, żeby on nam uciekał. I tutaj mamy dwa mody tego kursora, center i page. W tej chwili ustawiony mamy na page, czyli on, można powiedzieć, dojeżdża do końca, mamy wyświetlany kolejny kawałek i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcielibyśmy widzieć go cały czas na środku, możemy przełączyć sobie tutaj ten cursor mode na center I teraz jeżeli puszczę ten timecode, on doleci do środka i tutaj mamy ten time cursor cały czas na środku i to cały czas nam się y, przesuwa. Więc tutaj oczywiście w zależności od tego, co który operator preferuje. Kolejne ważne rzeczy to oczywiście Show Appearance, czyli możemy też dodawać kolory dla poszczególnych tracków. Możemy dodawać też oczywiście grafiki, czyli scribble. Możemy to po prostu mieć, mieć zwinięte w trakcie programowania. Zrobić to raz i, i zwinąć. Show target, czyli oczywiście który obiekt tutaj jest używany. No w moim wypadku są to sekwencje. W kolejnych filmach zobaczymy, co jeszcze można tutaj w naszym timecodzie wykorzystać. No i tutaj dokładnie, dokładnie te, te same, te same ustawienia, czyli tutaj forma wyświetlania, akurat default będzie pobierał z tego, co mamy ustawione w timecodzie, czyli widzimy, że mamy tutaj dwadzieścia pięć ramek na, na sekundę. Playback Toolbar to są tutaj właśnie przyciski odtwarzania nagrywania. Możemy to sobie wyłączyć, jeżeli tego nie potrzebujemy, jeżeli wszystkim steruje na przykład zewnętrzny sygnał, nie chcemy się pomylić, tutaj włączyć play stop, ma być tylko tutaj auto start właśnie z zewnętrznego źródła, możemy mieć to wyłączone albo zostawić sobie włączone. I view mode, text mode to jest dokładnie to, co omawialiśmy już w poprzednich filmach. Tutaj wszystkie te opcje na górnym pasku. Oczywiście nasz widok możemy oddalać, przybliżać, tak jak, tak jak tutaj widać na górnym pasku. Tutaj zawsze widzimy, w którym miejscu jest postawiony nasz kursor. I ostatnie opcje, opcje preferencje timecode'u związane z naszym źródłem, czyli timecode, timecode slot. Aby edytować nasz timecode slot, możemy użyć na przykład gestu swipe, wybrać edit i pojawia nam się tutaj okno edycji właśnie naszego slotu. Możemy oczywiście nasz slot nazwać, możemy, nie wiem, wpisać na przykład, jeżeli wiemy, że nasz slot pierwszy to jest Sempte, możemy sobie nazwać Sempte i on wtedy będzie tutaj, tutaj wyświetlany. Pre-roll, pre-roll i after-roll to tak naprawdę czas, można powiedzieć, załapania tego timecode'u, czyli wiadomo, że jest to sygnał z zewnątrz, on zawsze chwilę potrzebuje, system potrzebuje zawsze chwili, żeby, żeby właśnie przyjąć ten timecode, synchronizować się, żeby to wszystko dobrze zadziałało, dlatego domyślnie właśnie ten czas na starcie mamy ustawiony na jedną dziesiątą sekundy i na zakończenie też jedna dziesiąta sekundy. Czasami może ktoś, nie wiem, niechcący szybko wyłączyć i włączyć, tak, i nie chcemy, żeby ten timecode się, powiedzmy, tak synchronicznie zatrzymał, wystartował, żeby się żeby się nie zgubił. Czasami też bywa, że ten sygnał jest nie do końca, jest nie do końca czysty, więc chcemy mieć tą większą tolerancję na dostępne jakiekolwiek rozłączenia albo zakłócenia właśnie w tym, w tym sygnale. Dlatego mamy domyślnie ten pre-roll i, i after roll time. On jest domyślnie ustawiony na jedną dziesiątą sekundy. Możemy oczywiście ten czas, czas wydłużyć, jeżeli uznamy, że, że jest to, że jest to konieczne. Również forma wyświetlania, forma wyświetlania czasu. Jeżeli chodzi tutaj o wewnętrzny generator, no to mamy czas startowy, na który może zadziałać. Tutaj w naszym wypadku to jest, można powiedzieć, pełna opcja od zerowej sekundy do czternastu, do czternastu dni w tej chwili maksymalny limit na, na jeden pełny przebieg timecode'u. I tutaj mamy też dodatkową rzecz związaną z opcją after roll, czyli właśnie jeżeli mamy, mamy tutaj jakieś zakłócenia, występują, to będziemy mieli to graficznie przedstawione na zegarze. Właśnie te liczby, które tutaj pokazują czas, będą zmieniały kolor z zielonego na ten, który mamy tutaj ustawiony. Domyślnie jest to ustawiony kolor czerwony, czyli jeżeli widzimy, że tutaj mamy jakieś zakłócenia i ten kolor zmienia się na czerwony, no to wiadomo, że mamy nieczysty ten sygnał i należy tutaj właśnie sprawdzić połączenie ze źródłem timecode'u. Kolejne ustawienie to oczywiście generator loop, czyli nasz wewnętrzny timecode, czy ma się loopować po tym pełnym czasie, czy, czy nie. Tutaj też ustawienie właśnie czasu dla generatora wewnętrznego timecode'u. No i możemy też ustawić wygląd naszej komórki z naszym timecode, timecode slotem. To już, to już znamy z innych dostępnych opcji. W kolejnych odcinkach nowe funkcje systemu grandMA trzy. Zapraszam.